Dzisiejsze rozważanie będzie trochę bardziej nietypowe, bo będzie opierało się tylko na jednym zdaniu, które nie usłyszeliśmy w Ewangelii, ale w śpiewie przed Ewangelią. Zaczerpnięty jest ten fragment z Ewangelii Łukasza, z ósmego rozdziału, z piętnastego wersetu. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zachowują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Trzeba na wstępie powiedzieć, kochani, że ósmy rozdział Ewangelii Łukasza to jest przypowieść o siewcy, która wybrzmiewa w każdej Ewangelii, począwszy od Mateusza po Marka. I Pan Jezus to zdanie wypowiada w wytłumaczeniu tej przypowieści, odnosząc się do ludzi, którzy wydają plon. Czyli można powiedzieć, wchodzą na drogę błogosławieństwa. I myślę, że dzisiaj naprawdę warto popatrzeć na to, co zrobić, żeby stać się błogosławionym, żeby stać się człowiekiem szczęśliwym, bo każdy z nas ma w sobie zaprogramowane pragnienie szczęścia. Nie takiego, które jest powierzchowne, nie takiego, które jest chwilowe, ale szczęścia, które jest wypisane w głębi serca, którego nie jest w stanie zabrać żadna okoliczność zewnętrzna. I myślę, że ten dzisiejszy urywek, to zdanie, które Jezus wypowiedział, tłumacząc tę przypowieść, może dać nam pewne światło. Jakim człowiekiem należy być, żeby szczęście przeżywać głęboko i żeby z tego szczęścia mogła się rodzić również w nas chęć i pragnienie Bożej interwencji, która niesie uzdrowienie. Przede wszystkim myślę, że warto na początku zatrzymać się nad tym stwierdzeniem serce dobre. Serce dobre i szlachetne. W oryginale jest zapisane serce piękne. Co to znaczy mieć serce dobre? Warto chyba tutaj zatrzymać się nad początkiem historii zbawienia. Gdy w pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju słyszymy o tym, że wszystko, co uczynił Pan Bóg, było dobre.
A gdy słyszymy o szóstym dniu stworzenia, to autor Księgi Rodzaju napisał, napisał takie słowo: wreszcie Bóg rzekł, stwórzmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. I po tym dniu jest zapis, że wszystko, co uczynił Bóg, było bardzo dobre. Dobre, dobre. Czyli można powiedzieć, że my od samego początku jesteśmy zaprogramowani na to, żeby mieć serce dobre. Żeby mieć serce, które będzie nieustannie wchodziło w rękę Stwórcy, z tego, z którego ręki wyszliśmy. Ale y, widzimy bardzo mocno, patrząc na te początkowe opowiadania, jak bardzo szybko to dobro zostało z nas wydarte poprzez doświadczenie grzechu pierworodnego, poprzez nieposłuszeństwo, poprzez to, że weszliśmy w grób Adama. I wielokrotnie jest tak, że nasze serce, wychodząc od stworzenia, nie realizuje swojego podstawowego zamierzenia, by być w dobrym, by być w obrazie i podobieństwie Boga. I myślę, że pierwszym istotnym warunkiem do tego, żeby stawać się człowiekiem błogosławionym, jest pytanie, które chce w nas wyzwalać Bóg. Czy dzisiaj mam serce dobre? Czy dzisiaj naprawdę mogę powiedzieć, że obraz Boży we mnie jest wolny? Czy dzisiaj mogę powiedzieć, że Pan Bóg może mnie nieustannie upodabniać do siebie? Czy może nie jest tak, że często wchodząc w doświadczenie nieposłuszeństwa, nie trwam w tym stanie, posiadając serce złe, ponieważ będące w odosobnieniu od Boga. Pierwszy istotny warunek do tego, aby być człowiekiem szczęśliwym, to mieć serce dobre, serce według Bożego stworzenia. I co takie serce dobre jest w stanie przyjąć? Jest w stanie zatrzymywać Słowo Boże. I myślę, że tutaj nie chcemy się zatrzymywać tylko i wyłącznie nad tym, co jest nieustanną wypowiedzią Boga w stosunku do człowieka. Ale wydaje się, że trzeba nam się zatrzymać nad osobą Słowa Bożego, które Pan Bóg chce dawać człowiekowi, który ma serce dobre i szlachetne. Kto tym Słowem Bożym jest?
Tym Słowem Bożym jest Jezus. Tutaj warto się odwołać do prologu świętego Jana, do pierwszego rozdziału jego Ewangelii, gdy słyszymy w pierwszych wersetach: Bogiem było Słowo, ono było na początku u Boga. Właśnie przez to Słowo otrzymaliśmy serce dobre i szlachetne. Ale później kilka zdań dalej wypowiada się święty Jan: Słowo stało się ciałem i rozbiło namiot między nami. Słowo Boga nie tylko stało się stwórcze, nie tylko doprowadziło do tego, że mamy obraz i podobieństwo Boże w sobie, ale również stało się człowiekiem. Stało się konkretną informacją przekazywaną naszemu sercu. Jaka to informacja? Myślę, że przede wszystkim Jezus jako Słowo wcielone Boga chce nam przekazać takie dwie istotne informacje. Pierwsza to przede wszystkim to, co jest nieustannym motywem programowym Jezusa jako Słowa Bożego. Zwróćcie uwagę, czytając chociażby wspomnianą Ewangelię Świętego Łukasza, nad którą się zatrzymujemy, że pierwszym pragnieniem Jezusa było to, żeby chociażby w czasie swojej modlitwy mówić Abba, żeby pokazać nowe imię Boga. Bardzo dobrze to nam streszcza później siedemnasty rozdział Ewangelii Świętego Jana. Jezus, będący w wieczerniku, zaczyna modlić się za swoich uczniów, zaczyna modlić się za Kościół. I jednym z elementów jego modlitwy jest to: objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Więc pierwszy obraz, który chce nam dawać Słowo Boże do naszego serca, to jest pokazanie, że Jezus jest obrazem Boga jako Ojca. Ojciec. I powiem wam, kochani, że gdy dzisiaj zastanawiałem się nad tym, jaką cechę tego Boga przedstawić i co mnie dzisiaj osobiście porusza, gdy słyszę słowo Ojciec, to przede wszystkim jedno z określeń hebrajskich, które określały współczucie Boga. A tym słowem jest słowo hesed, które tłumaczy się jako wierność pomimo niewierności. Jezus, gdy przychodzi ze swoim komunikatem, to pokazuje, Bóg jest Ojcem i ma w swojej najgłębszej istocie wierność.
Możesz być niewierny, możesz być nieposłuszny, możesz nie mieć w sobie obrazu Boga, możesz być do Niego totalnie niepodobny, a On dalej w swoim słowie będzie wierny. To widać w sposób szczególny w tryptyku świętego Łukasza w piętnastym rozdziale, gdy wraca syn marnotrawny. Zapisuje nam święty Łukasz, że on już czekał na niego, wypatrywał go, aby dać mu podstawowe gesty przytulenia, nałożenia sandałów, włożenia pierścienia na rękę i przygotowania pierwszej szaty. Wierny pomimo niewierności. Czy dostałem to Słowo Boże w moje serce, dobre serce, że Bóg ma właśnie takie imię, Abba, i jest wierny nawet wtedy, gdy ja z wiernością nie mam nic wspólnego. I drugim elementem, jakie daje Słowo Boże w osobie Jezusa Chrystusa, to oprócz imienia Boga przedstawia nam również znak Boga. Znak Boga. To bardzo mocno wybrzmiewa w Apokalipsie świętego Jana, gdy bardzo często pojawia się właśnie to stwierdzenie imię Boga, znak Boga. I gdy zastanawiano się nad tym, jaki jest ten znak Boga, od razu zaczyna się odwoływać do księgi proroka Ezechiela, bo w księdze proroka Ezechiela jest również motyw naznaczenia znakiem Boga, imieniem Boga. Gdy ludzie byli krnąbrni i nieposłuszni, to Pan Bóg w pewnym momencie historii zbawienia za czasów proroka Ezechiela chciał wygładzić ten naród. Ale byli tacy ludzie, którzy byli dalej wierni przymierzu, wierni obrazowi Boga, wierni Jego posłuszeństwu. Odpowiadali na wierność Boga swoim zaufaniem. I Pan Bóg powiedział, żeby tych ludzi naznaczyć Jego znamieniem. A co jest tym znamieniem? Jest to ostatnia litera alfabetu hebrajskiego, litera Tau. I każdy z nas już wie, do czego można upodobnić tę ostatnią literę tego alfabetu. To jest znak krzyża.
To jest znak, który przynosi Jezus jako Słowo Boga. Naznaczenie. I co to naznaczenie za sobą niesie? Że Pan Bóg w swojej wierności poszedł aż tak daleko, że za świętym Pawłem w drugim liście do Koryntian możemy powiedzieć: Bóg stał się grzechem. Bóg uczynił Jezusa grzechem, Słowo Boże, aby z nas uczynić Bożą sprawiedliwość. Albo poprzez Księgę Powtórzonego Prawa: przeklęty jest ten, kto jest powieszony na drzewie. Bóg stał się przekleństwem, abyś ty stał się Jego świętością. Znak Boga. Znak przekleństwa, który stał się błogosławieństwem. Wzrusza mnie to, więc będę kończył. Do czego doprowadza przyjęcie Jezusa jako Słowa Bożego? Do tego, że zaczynamy widzieć owoc. Dzięki swojej wytrwałości, dzięki codziennemu przeżywaniu właśnie tego doświadczenia. Jaki to owoc? W ostatnim czasie, gdy sobie czytałem pierwszy list świętego Jana, to w trzecim rozdziale jest właśnie taki zapis, który wydaje się, że powinien się odnosić do nas, gdy przyjmujemy imię Boga i przyjmujemy Jego znak, że ze śmierci zaczynamy przechodzić do życia. I święty Jan mówi, co jest miernikiem tego, że przeszliśmy ze śmierci do życia. Ci, którzy przeszli ze śmierci do życia, zaczynają miłować braci. Zaczynają miłować braci. Owocem przeżycia Twojego zbawienia, pełni tego zbawienia, pełni przyjęcia Bożego Słowa jest to, że będziesz w stanie to zbawienie dawać innym, tę wolność dawać innym, imię Boga dawać innym, Jego znak, Jego pieczęć dawać innym. I co Pan Bóg chce nam dawać, abyśmy mogli tę miłość w stosunku do braci dokonywać? W liście do Galatów mamy zapisane o owocach Ducha Świętego. Jest ich dziewięć. Nie wymienię wszystkich, ale miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, opanowanie i tak dalej.
Niezwykłe i wielkie są Boże owoce. I dzisiaj chcielibyśmy o to wołać, żeby to słowo mogło się na nas dokonać, bo to będzie najpiękniejszy owoc uzdrowienia, jeśli dzisiaj przed Bogiem staniemy z pragnieniem tego, że chcemy mieć serce dobre, serce wypełnione Jego obrazem, Jego podobieństwem, że się będziemy wyrzekać wszelkiego nieposłuszeństwa, wszelkiej karykatury Jego obrazu, Jego podobieństwa. Że to przygotuje grunt dla Jezusa jako Słowa Bożego, który będzie w nas utwierdzał obraz Boga jako Ojca, który jest wierny pomimo naszej niewierności i będzie nas mógł opieczętować literą tau, literą krzyża, literą zwycięstwa Boga. I niech to podejście pod Jego krzyż, pod to naznaczenie da nam owoc, byśmy zapragnęli pokochać tych, których może jeszcze nie kochamy, wołając o Jego owoce, wołając o owoce wypływające z Jego boku, z którego idzie Duch Święty dla Kościoła. I niech z Jego krzyża, z Jego serca płynie również dzisiaj moc uzdrowienia. Bo wszyscy ci, którzy przychodzą do Boga jako do Ojca, do Jezusa jako Zbawiciela, który nas opieczętował, z pełną wolnością i z pełnym zaufaniem będą mogli być pokropieni Jego krwią, która niesie zdrowie. Amen.